Mariusz Dudziuk to najlepszy typer w Trójmieście. Najlepiej typował wyniki spotkań halowej ligi Red Boxu w Gdańsku. Jego zespół M E S zajął drugie miejsce. Czy Mariusz Dudziuk mógł to przewidzieć?
Przyznam się szczerze, że zastanawiałem się przed, przed dzisiejszym spotkaniem, czy to jest tylko, czy to jest aż te drugie miejsce. No powiem tak, no, w tym sezonie mieliśmy szansę dwa razy pokonać zespół Wybrzeża. Mieliśmy szansę, a nie udało się. Dwa razy zespół Wybrzeża był znacznie od nas lepszy. Chwała im za to, zasłużyli na to zwycięstwo. Są, są mistrzami. A jeżeli chodzi o typowanie, to wydaje mi się, że tutaj przede wszystkim dużo szczęścia, bo biorąc pod uwagę taką dużą dysproporcję pomiędzy tymi zespołami z czołówki, z pierwszej piątki, a zespołami właśnie z końcówki tabeli, trafić wynik tak w kategoriach tam dziesięć, dziesięć dwa, dziesięć trzy to jest, to jest, to jest duża loteria. No mi się to udało tam kilka razy więcej niż, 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 niż kolegom, którzy razem ze mną się bawili.
Rozumiem, że wiadomo, że pan interesuje swoją drużyną, ale także przygląda się pan innym, jak grają, co się tam dzieje?
Znaczy, jeżeli chodzi o niektóre zespoły, no to mniej więcej wiemy, tak, jak, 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 jak to wygląda, bo w Redboxie jesteśmy już od, już od ponad dwóch lat, więc spotykamy się z tymi zespołami albo na trawie, spotykaliśmy się na trawie lub, lub też na hali, więc no, trzeba, trzeba mniej więcej wiedzieć, tak, typ, typując te, te, te akurat wyniki, tak, jak, jaki poziom dana drużyna sobą przedstawia. Więc no, to, to na pewno też miało, miało duże znaczenie przy takim, przy takiej zabawie.
Waszym rywalom, kolegom, wy, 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 ekipie Wybrzeża słabo idzie na trawie. Jak wam?
Znaczy nam w, jakby w przeciwieństwie do, do, do Wybrzeża no idzie, powiem, że, no, że, że bardzo dobrze, tak, bo na, na cztery spotkania, trzy spotkania żeśmy wygrali. E, ale no, szczerze mówiąc, na dzień dzisiejszy te, te, te takie ważniejsze mecze i cięższe mecze są dopiero przed nami. E, koledzy mieli, mieli, mieli chyba, wydaje mi się, troszeczkę trudniejszy początek ze względu nawet na rywali, na których trafiali i to, to być może stawia ich w takiej sytuacji jak, jak teraz. Nam się udało zrewanżować właśnie na kolegach, tutaj właśnie na trawie, wygraliśmy z nimi. Tak, tak, nam, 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 nam się udał, udał ten rewanż, no ale mówię, to liga jest, ma to do siebie akurat tutaj w Gdańsku, że, że ona jest bardzo wyrównana, tak, tak naprawdę nawet biorąc, biorąc zespół specjalistów, tak, który teraz jest na pierwszym miejscu, wygrywa praktycznie wszystko, a zremisował spotkanie z zespołem, no, z którym wydawać, wydaje, wydawać by się mogło nie powinien zremisować, biorąc pod uwagę, że na przykład wygrywa ze skokiem. No? Więc yy, tutaj trzeba brać jakby poprawkę. Ja patrząc na miejsce na przykład nasze, tak, w tabeli teraz czwarte, yy, <clears throat> jakby nie koncentruję się tylko na tym miejscu i, i drużyna tak samo, tylko, tylko mamy, mamy cały czas w głowie to, że, że przed nami dużo spotkań i tak naprawdę każde kolejne spotkanie to jest kolejne wyzwanie i trzeba w każdym meczu zdobywać punkt, chociażby jeden, żeby móc myśleć o tym, żeby na samym końcu rozgrywek utrzymać się w tej lidze.